W kinie Kosmos odbyła się pierwsza prasowa prezentacja trailera filmu Ingmara Villqista i Adama Sikory pod tytułem Miłość w mieście ogrodów. Pretekstem do spotkania i rozmowy o filmie, którego premiera odbędzie się w drugiej połowie przyszłego roku, stały się marzenia dotyczące wizji miasta przyszłości.
No to jest dopiero zwiastun możliwości, natomiast to się wszystko jeszcze rozwinie i myślę, że jeszcze będzie ciekawszy ten wizerunek, bo na razie to jest taki trochę obraz, który powstał na początku naszej, naszej pracy.
Mieszkamy tutaj, pracujemy tutaj, zrobiliśmy wiele rzeczy związanych ze Śląskiem i kolejny projekt, pewnie sumujący już tę, ten, tę drogę naszą tutaj śląską, no musi, musi powstać tutaj. Dla nas jest najistotniejsze, najważniejsze, co się będzie działo tutaj za lat, w ciągu najbliższej dekady czy dwóch. I niewątpliwie też ten kontekst emocjonalny z naszej strony jest, jest tutaj istotny.
Twórcy, opowiadając o pracy nad miłością w mieście ogrodów, odwoływali się do współpracy ze śląskimi architektami, bowiem przestrzeń śląskich miast, którą zobaczymy w filmie, jest nadbudowana na przestrzeni realnej.
Budujemy taki globalny, zupełnie odmienny obraz tego miejsca, który już jakby, w którym inne treści są ważne niż dotychczas.
Inspiracją i podstawą efektów specjalnych postprodukowanych przez Alvernia Studios są rzeczywiste plany architektoniczne i urbanistyczne śląskich miast, które czekają na realizację.
To miasto akurat ma wielki potencjał, nie tylko do wygenerowania efektu w filmie, ale później do zagospodarowania tej, zagospodarowania tej przestrzeni, tak by spełniała lepiej swoją funkcję.
Będzie to zatem film nie tylko o przyszłości, miłości i sztuce, ale i tkance miasta, która przepełniona jest światłem i zielenią.
Ingerujemy w bardzo, bardzo na wielu warstwach w całe miasto i w jego, w jego architekturę i to się musi jakby, musimy to zobaczyć w całym filmie. I to o tyle jest, jest, jest to wyzwanie. Wyzwaniem jest również to, że musimy to zrobić tak, żeby widz nie musiał się na tym skupiać, tylko odczuł, że jest w nowym miejscu, w nowej architekturze, w przemienionym miejscu, a niekoniecznie, a niekoniecznie skupiał się na tym, że, że tam coś, jakiś budynek dziwnie wystaje albo jakieś okna są nierówne. Więc do, do, dosyć żmudna praca, która nas czeka po tym, po tej przyjemnej, koncepcyjnej, w której teraz właśnie jesteśmy.
W filmie debiutuje Michalina Olszańska, a występują między innymi Maja Ostaszewska, Andrzej Chyra, Grażyna Szapołowska, Tomasz Schuchardt, Bernard Krawczyk oraz Śląskie Miasta.
Dla mnie Katowice, ja je kocham, ponieważ tu mieszka moja babcia, to był dom mojego dzieciństwa, dom z ogrodem przy, tuż przy parku, więc dla mnie to są Katowice i nikt mi nie mówi, że, że jest inaczej.
Czekamy na moment, kiedy będzie nam dane zobaczyć wspaniałą wizję naszego miasta już poza ekranem.